Tak więc z nami są nasi pierwsi goście, Nina i T K M.
Witamy serdecznie.
Cześć.
Jak to się stało, że jesteście duetem? Ty już duety nagrywałeś.
To znaczy my wydamy, nie, już wydaliśmy jeden numer w duecie i teraz wydamy kolejny.
Mhm.
Taki no, <clears throat> lekko jakiś jak bardziej popowy, bym powiedział. Ale ja bardziej realizuję płytę Niny u siebie, po prostu nagrywa u mnie swoją całą płytę.
A, czyli wy nie będziecie nagrywać teraz duetów.
Nie, nie, Nina robi, będziemy robić w międzyczasie jakieś tam wspólne projekty, ale
Znaczy... Tak, w międzyczasie.
Aha.
obecnie bardziej Nina nagrywa swoją solową płytę u mnie po prostu.
Tak, debiutancką, żeby ją skończyć i potem zajmiemy się jakimiś wspólnymi projektami.
Okej, czyli mimo tego, że dzisiaj usłyszymy wasz duet, to jest to zapowiedź czego?
To jest taki
Przyszłych planów.
Bo się pogubiłem teraz.
luźny singiel, taki odrębny temat w ogóle, nie?
Odrębny temat, ale znajdzie się on również na twojej płycie?
Ten nie.
Ten nie akurat.
Ale jest też z duetem z Tomkiem na mojej płycie.
Ten, który pierwszy nagraliście, który miał niedawno premierę.
Nie, jeszcze inny.
Ten też nie jest na twojej płycie?
Ten nie, nie, ten nie ma premiery jeszcze. <laughs>
O, oni chyba sami nie wiedzą, o co tutaj chodzi.
No nie wiedzą.
No dobra, to w takim razie chcieliśmy o, z wami porozmawiać jako o duecie, o tym co... Dlaczego w ogóle, jak to się stało, że wy w ogóle razem zaczęliście tworzyć?
Mamy wspólnego znajomego, który napisał do mnie, przyjechałam i tak poznałam Tomka. I tego samego wieczoru powstał numer, który też już jest na, na YouTubie, Kochaj albo milcz.
Mhm.
I tak zaczęła się nasza, nasza przygoda w sumie.
Tak. Okej.
No tak.
A tobie jakie uczucia towarzyszyły wtedy, Tomek?
<laughs> No tak.
No nic, no fajnie Nina śpiewa, nie? Ja lubię, jak dziewczyna fajnie śpiewa, no to mówię, to zrobimy coś, nie?
O.
No i tak po pierwszym numerze po prostu zostało. Tomek zaproponował, że zrealizuje całą moją płytę, a ja na to przystąpiłam i tak jesteśmy.
Kiedy płyta wychodzi?
Wstępnie miała być wakacje, ale przez dwa kierunki studiów troszeczkę ciężko to pogodzić.
Mhm.
I stwierdziłam, że fajną inicjatywą będzie wydać płytę w urodziny, ponieważ pierwszy numer mój taki solowy, który był autorski, od podstaw do końca był zrobiony przeze mnie, wydałam w urodziny dziewiętnaste, więc po trzech latach jakby to będzie taki przeskok na debiutancką płytę.
Mhm. Okej. A ta mm, wspólna płyta, piosenka, co mówiliście, że będziecie jeszcze razem tworzyć?
Kiedy?
Niedługo.
To znaczy ta, co w programie u was jest, tak?
<laughs> Tak.
Teraz?
Nie, nie, nie.
Jeszcze jakaś inna.
Mówiliście przed chwilą, Nina, ja tutaj akurat teraz będę ciągnął za słówka, bo już coś możecie zdradzić nam więcej. Nina przed chwilą powiedziała, że będziecie razem tworzyć dalsze piosenki.
No tak, ale to będą takie...
Ty powiedziałeś, że
No nie, no to będą taka, takie właśnie odskocznie czasami, nie?
lawirujesz.
Właśnie,
Tak, w
Aha, ale
żeby razem coś nagrać.
międzyczasie po prostu razem tworzymy.
planujecie coś razem wspólnie, jakąś płytę?
Może kiedyś jakąś epkę, jakąś krótką płytę, nie? Takie pięć numerów na przykład razem.
Mhm.
No to dwa już macie.
No tak,
<laughs> Ale no,
I trzeci będzie na płycie, to jeszcze tylko dwa.
ale nie, ale nie na tamten.
tak, ale to są odrębne projekty.
Ale to będą inne numery całkowicie.
Mhm.
<laughs> Jak już coś razem tworzyć, to to od
Stworzycie coś innego.
Tak.
podstaw.
Ja muszę zadać kontrowersyjne pytanie. Przepraszam, no musicie mi wybaczyć w takim razie, ale jak ludzie podchodzą do tego, jak wcześniej też nagrywałeś duety z jedną wokalistką i teraz z kolejną? Czy ludzie jakoś reagują?
Na przykład nie mówią, że jesteś
Nie, nie, nie.
Bo masz strasznie, bo masz strasznie duży fanbase, Który, no, jest na, on jest potężny.
na przykład kopią?
Ja nie wiem, czy ty sobie w ogóle zdajesz...
No tak. Tak, ja wiem, ilu mam subskrybentów na YouTubie też, niektórzy.
Zdajesz. Taki skromniś. No właśnie, to jak ci ludzie reagują?
No ale jakby... No nie, ja mam takich w porządku, w porządku fanów.
Chcą ją zjeść, czy raczej w
No nie, właśnie
No właśnie ja się nie
drugą stronę ją wspierają?
nie, mi się...
spotkałam. Nie spotkałam się w ogóle z czymś takim, tylko bardzo właśnie w pozytywną stronę to poszło.
Dobrze, dobrze przyjmują nasze numery też, nie?
Okej. Tak samo, czy lepiej?
Ciężko stwierdzić po krótkim okresie czasu.
Zależy, bo ja właśnie z Niną jeszcze na swój kanał nie wydałem wspólnego numeru, nie?
Mhm.
To jest niesamowite.
Czekamy z premierą.
Ja czekałem na jakieś twoje emocje, a twoja twarz żadnych emocji tutaj nie wykazuje. I ja teraz nie wiem, czy rzeczywiście, jak to jest. A bardzo mnie to ciekawi właśnie. No dobra, ale nie, nie baliście się przed tym wydaniem tej pierwszej piosenki, która
Ja się bałam.
No.
pojawiła się na...
Ja się bałam.
Bałaś się.
Szczerze tak, bałam się, ponieważ mamy wspólnych znajomych, jeśli chodzi o tą drugą wokalistkę, i bałam się, że właśnie pójdzie w moim kierunku jakiś atak, że kogokolwiek kopiuję, ale właśnie poszło w to zupełnie inną stronę, wręcz pozytywną i do tej pory raczej nie spotkałam się z jakimś hejtem.
Czego?
Wygląda na to, że Tomek jest dla ciebie bardzo dużym wsparciem. Przynajmniej ja takie odnoszę wrażenie, jak on jeszcze przed sekundą zapytał, ale czego ty się bałaś?
Jest. Mhm.
To jest bardzo miłe takie.
Tak, y, bardzo dobrze mi się pracuje z Tomkiem.
Mhm.
Y, wiadomo, jak w każdej relacji są lepsze i gorsze momenty.
Można was nazwać przyjaciółmi? Takie pytanie na koniec.
Chyba tak.
Myślę, że tak. Wiadomo, to jeszcze nie trwa jakiś tak długi okres.
No ale możecie na siebie liczyć, to już jest podstawa.
Na razie tak, ja myślę, że mogę liczyć na Tomka, bo jeżeli coś się dzieje nawet niezwiązanego z muzyką, to wiem, że mogę z nim porozmawiać.
No.
A jeśli chodzi o muzykę, to bardzo mnie wspiera.
Okej, a na sam koniec co chcielibyście powiedzieć o tym singlu, który dzisiaj zaprezentujecie?
Myślę, że będzie to...
No co, singiel jest według mnie bardzo dobry, bo jest też trochę w innym stylu, tam idzie
<laughs>
Mhm.
bardziej w pop ta, ta piosenka i sam jestem ciekawy, jak to się przyjmie na moim kanale w takim
Tak.
A czy w tej pandemii chcecie go jakoś promować?
razie. To znaczy, no...
Jakieś koncerty, nie koncerty, coś
Jeśli
No jeśli
wspólnego?
pozwoli.
wrócą koncerty, to na pewno będziemy go grać, nie?
Ogólnie do tej pory ktokolwiek słyszał ten numer, to powiedział, że od razu refren wchodzi, więc...
Czyli ty już jesteś w przedbiegach, Nina, i już czekasz tylko na informację od Tomka, gramy wtedy i wtedy.
Tak.
No.
No i to jest piękne.
<laughs>
W takim razie na sam koniec zobaczymy nowy singiel, Zielony Cadillac.
Tak.
Super. Mi się bardzo podoba, tak więc zobaczycie na pewno.